Sześć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tworzę kółko, robiąc w pierwszym oczku oczko ścisłe. Okrążenie pierwsze. W kółku robię półsłupek i jedno oczko łańcuszka. Będzie to pierwszy słupek okrążenia. Oznaczam oczko łańcuszka i dodaję jeszcze dwa oczka. Jeden, dwa. Dalej powtarzam pięć razy, robiąc trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. I dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. Powtórzyć jeszcze cztery razy. Kończę okrążenie, wykonując jeszcze dwa słupki. Jeden, dwa. Zamykam w oznaczonym oczku, robiąc oczko ścisłe. Okrążenie drugie. W następnym łuku wykonuję półsłupek, jedno oczko łańcuszka, które oznaczam. Dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa. W tymże łuku słupek. W następnych słupkach przerabiam słupki, czyli w tym okrążeniu z każdej strony trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. W łuku słupek, dwa oczka łańcuszka, drugi słupek w tymże łuku. Powtarzam z każdej strony.
Przerabiam ostatnie trzy słupki. Jeden, dwa, trzy. Łączę z oznaczonym oczkiem, robiąc oczko ścisłe. Następne okrążenie w łuku półsłupek, jedno oczko łańcuszka. Oznaczam oczko, dodaję dwa oczka jeszcze i w tymże łuku drugi słupek. Dalej przerabiam słupki w tym okrążeniu pięć z każdej strony. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. W łuku słupek, dwa oczka łańcuszka, drugi słupek w tymże łuku.